Czekałem na ciebie. Zanim zaczniemy, musisz powiedzieć mi coś ważnego. Jaka jest twoja ulubiona pizza?
Jaka jest Twoja ulubiona pizza? To pytanie zadaliśmy na Twitchu. Setki streamerów wybierało ulubiony smak pizzy Guseppe i promowało swój wybór na swoich kanałach gamingowych. Bo kto lepiej sprzeda pizzę swojej społeczności niż zaufana osoba? Wykorzystaliśmy to zaufanie i oddaliśmy wybór streamerom. Wszystko dzięki Streamer's Choice Feature. Streamerzy wybierali pizzę spośród trzech opcji: Ham and Mushroom, Four Cheese i Salami and Cheddar Sauce. Każdy twórca został czempionem jednego smaku. Po podjęciu decyzji na streamie wyświetlana była kreacja z ulubionym smakiem streamera. Wybór streamera stał się jego osobistą rekomendacją. W kampanii wzięło udział aż 1896 streamerów. A wyniki? Pyszne.